Niedawno informowaliśmy Państwa o trwających oraz ukończonych inwestycjach w Fałkowie oraz termomodernizacji budynków użyteczności publicznej w Czermnie. Linki do tych artykułów znajdziecie w artykule. Gmina Fałków nadal realizuje duży projekt rewitalizacji, a oprócz tego pozyskuje dotacje unijne na dodatkowe zadania. Udało nam się dowiedzieć, jakie jeszcze inwestycje gmina Fałków zamierza w najbliższym czasie zrealizować. Wielką termomodernizację wkrótce przejdzie szkoła podstawowa w Fałkowie wraz ze znajdującą się przy niej halą sportową.
Obiekty te zostaną jeszcze w tym roku poddane głębokiej termomodernizacji w ramach kolejnego projektu, na który gmina Fałków uzyskała dofinansowanie. W zakres robót wchodzić będzie ocieplenie tych budynków, wymiana okien, montaż pomp ciepła z instalacjami fotowoltaicznymi, wymiana opraw oświetlenia wewnętrznego na energooszczędne LEDowe.
Szacowana wartość remontu kompleksu szkolnego to około 3 miliony złotych, z czego 85% dofinansowania pochodzi z funduszy unijnych. Kolejne plany inwestycyjne gminy będą realizowane w ramach wielkiego projektu rewitalizacji Fałkowa. Zmiany czekają m.in. fosę wokół ruin zamku w parku oraz oczko wodne przy placu targowym.
W parku znajdują się ruiny zabytkowego zamku, a wokół niego znajduje się fosa, którą w tym roku planujemy rozpocząć oczyszczać. Przetarg odbędzie się niebawem. To zadanie również jest objęte procesem rewitalizacji. Fosa uzyska nowy kształt, jak również atrakcyjne walory. Oprócz fosy również oczko wodne, które znajduje się obok placu targowego, zostanie objęte pracami rewitalizacji.
Rewitalizacja Fałkowa zakłada także w najbliższym czasie objęcie wyremontowanego placu targowego monitoringiem, jak również zakonserwowany zostanie obiekt lokalnego muzeum, Izby Pamięci. Przy współpracy z gminy z Gminną Spółdzielnią Samopomoc Chłopska Kodrąb zmiany przejdzie także budynek przy ulicy Zamkowej, w którym funkcjonuje apteka oraz sklep spożywczy. Zostanie on odremontowany za około 200 tysięcy złotych, w tym 60% dotacji z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata 2014-2020.